Jestem szczęśliwy, bo wreszcie dostałem możliwość skorzystania ze zwykłej umywalki z wodą. Mogłem umyć ręce. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby pokazywać stan, jakość tej toalety publicznej, no ale że myślę, że już wystarczająco dużo pokazałem, także w żaden sposób to nie pogorszy sytuacji. Teraz mogę usiąść spokojnie w poczekalni. Moje wyniki przyszły godzinę temu. I jak czytamy, wyniki na wirus wyszły negatywne. Także nie mam problemów do obaw. Faktycznie podkreślono, że mam objawy grypy, ale nie jest to spowodowane koronawirusem, także nie muszą mnie trzymać. Od razu było pożegnanie, wstajemy. Może pan iść. Liczę troszeczkę, nie wiem, czy mogę sobie na to pozwolić, żeby liczyć na to, ale jednak zostałem tu przewieziony karetką i no do samochodu nie mam daleko, 7 km, także pieszo półtorej godziny i mógłbym do tego samochodu dojść, jednakże sanitariusz mi powiedział, że nie mogę spacerować nocą, zaraz po wyjściu ze szpitala, tak to mam rozumieć. Nie wiem w jaki sposób, co ma jedno do drugiego, że wyszedłem ze szpitala i nie mogę spacerować nocą. Wydaje mi się, że lepiej byłoby, gdybym jednak miał możliwość przespacerować się do samochodu, niżeli siedzieć nadal w szpitalu do godziny 8:30, chyba 8 albo 8:30, jak mi powiedziano. Nie wiem po co, czy ktoś by miał ewentualnie transportować, czy nie. Także wreszcie będę mógł zjeść coś normalnego, i nie będę musiał mrówki po mnie chodzić w noc. Więc tyle dobrego w tym wszystkim. Mam badania oczywiście, mam badania na potwierdzenie, że nie wykryto u mnie wirusa, także wracam z tym do domu.